Bracia i siostry, rozbawiony jestem, gdyż jestem oczywiście wreszcie w, na, w naturze z powrotem. Przedostałem się tutaj przez bagna na teren starego lasu, gdzie się wychowywałem, tutaj jako dzieciak. W każdym bądź razie yy, ten filmik <laughs> chciałem po prostu, jakby to powiedzieć, tą transmisję chciałem właśnie zadedykować w formie rozmowy. Czy oglądając te wszystkie streamy, oglądając wszystkie filmy na temat <laughs> właśnie, nie tylko mówię potopów, innych rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i pewne osoby tak forsują swoją prawdę, że są przekonane właśnie, tak jak może każdy z nas, są przekonane, czy aby wie, znają prawdę, czy aby, no właśnie, że znają prawdę na podstawie papierów i tak dalej. Ja powiem szczerze, zacząłem przeglądać yy, te książki, inne też stare, i zaczynałem się zastanawiać, bo w pewnym momencie jest jakby z różnych stron świata jest opisywane wiele rzeczy tak samo. I to od końca dziewiętnastego wieku. Tak samo, czy te osoby w pewnym momencie nie zostały też zmanipulowane, same <laughs> siebie nie zmanipulowały, wierząc, że no, łyknęły jak pelikany, uwierzyły w to, co czytają, tak? Zamiast poddać to z zasady, jak to filozofowie starożytni mówili, z zasady poddać to pod wątpliwość. Tak samo jak studiowałem dzisiaj na, na wschodnim internecie, nazwijmy, elektryczne auta, tak, które jeździły po Anglii, Francji, Paryżu i tak dalej, i inne wynalazki, o których mówiliśmy na temat naszych wynalazków pana Rychnowskiego, który wynalazł w sumie częstotliwości, nie Hertz. Hertz po prostu zwinął ten pa- patent, ktoś opłacił i opatentował sobie to sześć lat później, po wystawie w Wiedniu, kiedy to Rychnowski zapre- przedstawił coś. Tak samo te promienie, które, wyładowania, które leczą komórki, odnawiają, regenerują, niszczą te nowotworowe komórki i tak dalej. I daję to teraz pytanie, czy my wiemy wszystko, czy my czasem właśnie nie dajemy się zmanipulować i ponieść tej wizji całego tego świata, no który w tej nadinformacji teraz mamy, tak? Ym, No to jest zabawne w tym momencie, kiedy, kiedy wracam do takiego właśnie tutaj lasu, dwadzieścia lat temu się tutaj, trzydzieści lat temu bawiłem. Jakbyście patrzyli, te drzewa są wysokie, sosny mają, liczmy, sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat. Hmm. No właśnie. Ani jedna tutaj nie jest grubsza. Tak na przykład tutaj ta.
I powiedzmy teraz, trzydzieści lat temu byłem i taka sama praktycznie wysokość była. No, może metr różnicy? I nic się tu praktycznie nie zmieniło. Zmieniło się no, jedynie to, że tam za lasem powstały nowe osiedla, odcięły tą część tutaj lasów, wejścia do lasów i yy, po prostu, żeby się tu dostać, musiałem przejść po bagnach. <laughs> No, ale do czego wracamy? O, wczoraj odbyłem pewną rozmowę z zagranicy, żeśmy rozmawiali na temat właśnie tego, czymże jesteśmy tu i teraz, co jest tak naprawdę prawdą i y, czy mamy się przejmować, czy nie, bo świat duchowy mówi tu i teraz jesteśmy, nic nam nie grozi, wszystko kreujemy. Oczywiście, ja też to uważam, ale ja dzisiaj jestem w tym ciele fizycznym, w którym mnie oglądacie teraz na internecie i inni tak samo są w swoich ciałach fizycznych i te ciała, jak te baterie elektryczne w tych samochodach, potrzebują naładowania. No ale funkcjonujemy, tak? Ładujemy się i poruszamy się, nie musimy tankować ropy, tak? Ani benzyny, żeby istnieć i żeby się poruszać, tak? Nam wystarczy, kurczę, nie wiem, yy, proszę bardzo, zjeść tu pokrzywę, tak? Pokrzywę, yy, <laughs> zjeść inne parę rzeczy, to jest energia i ją przetwarzamy. I tak samo yy, ta nasza rzeczywistość działa i działała kiedyś. Staram się zrozumieć te tematy, dlatego coraz bardziej odchodzę też od książek. Naprawdę. I teraz tak, no po pierwsze, rozwiązywanie problemów duchowych, no to szukamy tego w sobie. Ale rozwiązanie problemów naszych fizycznych w tym ciele, w którym jesteśmy, przeżywamy te sto lat i odczuwamy, bo skoro się spotykamy, to odczuwamy tę samą potrzebę bycia razem. Yy... <laughs> Tak, tak, surówki, zgadza się. Ja to samo w Bieszczadach, w patrolach, jak chodziłem w latach dziewięćdziesiątych, pokrzywę samą jadłem z cebulą, <laughs> którą miałem w plecaku. I, i to sobie dawałem radę i łodygi łopianu można ugotować. Tak samo i placki na kamieniu. Ale to z czasem wszystko mogę wam pokazać. W każdym bądź razie pokazuje to, że nasza rzeczywistość tak naprawdę w tym ciele, w którym my to obserwujemy, no to zobaczcie. Mam ponad czterdzieści lat. No może tego tak nie widać po mnie, bo też w zależności od tego, jak się, można powiedzieć, prowadzimy, to moi koledzy wyglądają o wiele starzej z tego samego rocznika. Ale kiedy patrzę na ten las, wróciłem tu po trzydziestu latach, weszłem tam, to, to dostałem się tutaj i idę tą ścieżką, którą zawsze chodziłem, <sighs> to mnie zastanawia, że tu się praktycznie nic nie zmieniło. No więcej krzaków jest, krzaczorów, ale wszystko jest to samo.
I to mnie zastanawia, że jeżeli w okresie trzydziestu lat tu się nic nie zmieniło, no to tak samo byśmy powiedzieli sto lat. No sto lat temu mogło być co innego, to jest tak jak tam z osiedlem, tak? Że tam ja pamiętam trzydzieści lat temu były pola, yy, pływały, ten, pływały, co ja mówię, kombajny, yy, kosiły zboże, yy, żniwa były, yy, tutaj jelenie biegały, nieraz spotykałem, yy, w, na polu tutaj między krowami <laughs> graliśmy w piłkę i tak dalej, się pasły tutaj stada krów i tak dalej, a teraz są tutaj osiedle jest wybudowane. No to to jest jedyna zmiana kulturowa, którą w, mie- w mieście widać, tak? To trzydzieści lat. Ale jeżeli jesteś po, tak tutaj teraz poza miastem, yy, to tej zmiany tak naprawdę nie widać. Czyli co? Skoro też yy, Rosjanie mówią, że no wiadomo, większość drzew gatunków rzeczywiście, zgodzę się, nie przeżywa dwustu lat, no to jak mamy tą prawdę sobie odzwierciedlić nawet w tym świecie fizycznym, skoro ja jestem tutaj, czuję się jak się czułem młodo, jak ten dzieciak, można powiedzieć, który tutaj biegał po lasach, wspinał się po tych drzewach. I tu tak naprawdę się nic nie zmieniło, bo tutaj akurat w tym lesie nie ma wycinki, nie była robiona przez trzydzieści lat w ogóle wycinka. Jedyne, co tu się zmienia, no to wiadomo, zwierzątka, tak, mają krótszy cykl życia i się zmieniają, ale tu się nic nadal nie zmieniło. I teraz zobaczcie nasze postrzeganie, jakie jest. My właśnie w tym skrawku, dajmy na to, średnia życia jest sześćdziesiąt lat, siedemdziesiąt, średnia, no, no teraz tak się wydłużyła, tak, Ehm, dzięki technologiom, ale średnia życia niedawno jeszcze była sześćdziesiąt lat, tak, dajmy na to. I zobaczcie, przez sześćdziesiąt lat wracasz tutaj do tego samego lasu, to się nie zmieniło, my się zmieniamy. Czyli zobaczcie, jak my jesteśmy podatni tak samo na manipulację, bo my nagle w pewnym momencie wierzymy, że na przykład ktoś nam powie, że to drzewo ma dwieście lat, tak, to drzewo ma dwieście lat, ale jak spojrzycie na wysokość, kiedy poczytacie trochę o tym, to drzewo ma to sześćdziesiąt lat, mniej więcej, tak? Ale jest inna perspektywa czasu. Tak samo kiedy, jak tłumaczyłem wczoraj fajnie, właśnie postrzeganie naszej rzeczywistości, jak jest zróżnicowane. Kiedy pilotowałem samolot, tam na moim kanale YouTube zobaczycie mój pierwszy lot, tak samo Cessną, to nie po to go umieściłem, żeby pokazać, że o, potrafię, no, że możemy wszyscy to zrobić, ale tam w powietrzu na wysokości czterystu metrów czas tak gwałtownie zwalnia, że nie umiem tego wytłumaczyć w sensie takim mentalnym, bo to trzeba samemu doświadczyć. Kiedy lecisz i nie masz wokół, jak na autostradzie. Na autostradzie jest bardziej niebezpiecznie niż w powietrzu. Nieważne, że tam nie miałem spadochronu, tylko chodzi o sam fakt. Na autostradzie jedziesz i zależy cały czas od czynników które obok ciebie przejeżdżają, czyli innych istot. Jedna zajedzie drugiej drogę, tamta pojedzie, uderzy w ciebie, tak? Ale jeżeli jesteś w powietrzu, jesteś tylko zdany na siły natury i tak, tak, tak naprawdę wyłączasz obawy, wyłączasz strach, że zaraz spadniesz, czy cokolwiek się dzieje, po prostu cieszysz się życiem. I na górze spędzone pół godziny, to znaczy według ziemskiego czasu tu, gdzie stoję, to tu na wysokości czterystu metrów te pół godziny zamienia dla mnie się w ponad godzinę. Nieważne, zrobiłem kilkadziesiąt kilometrów okrążenie nad Coventry i wylądowałem, ale wrażenie, i, i miałem zapisane w logbooku trzydzieści minut lotu jako pilot, ale ja się czułem, jakbym tam leciał pół dnia, wierzcie mi. I teraz zobaczcie, teraz ktoś nam mówi teorię, historię, yy, historię nam wmawia, czy tam opowiada, bo w książkach jest tak i tak. I my albo z tym polemizujemy, albo to łykamy, zamiast zastanowić się po prostu nad tym. Zamiast yy, też yy, w pewnych swoich twierdzeniach, bo ja nie mówię, że jestem tak samo nieomylny, żeby w swoich twierdzeniach yy, po prostu mieć otwarte te okna drzwi, żeby był ten przewiew wiedzy, żebyśmy mogli w pewnym momencie zobaczyć, że tak naprawdę dobrze, istniejemy tu i teraz. W tym wycinku czasu, w którym my istniejemy, natura jest długowieczna, my jesteśmy fizycznie średnio, średnio życiowi, czyli żyjemy tam około stu lat maksymalnie. I to powinno nam dać do myślenia, że te czasy na zewnątrz, teraz tu się oddaliłem, które są w Matrixie, one powodują, że cały czas żyjemy w programach i cały czas y, nam coś się, jak to się mówi, y, projektuje. I my jesteśmy na to bardzo, bardzo podatni, bo jesteśmy podatni na emocje. Jeżeli jesteśmy empatyczni, tak jak ja, to nie mogę naprzeciwko kogoś siedzieć, który emanuje tą energią negatywną i tak dalej, bo mnie po prostu szlak trafia. <laughs> W pewnym momencie jestem gotowy wybuchnąć i się usuwam wtedy z tego celownika, czyli mostek, mostek. I to pokazuje, że my powinniśmy, yy, powinniśmy, tak sądzę ja, bo ja nie mogę wam narzucić tego mojego toku myślenia, ale tak sądzę, kiedy obserwuję ten las, który się nie zmienił dla mnie przez trzydzieści lat, a ja, dajmy na to, postarzałem się o te trzydzieści lat, to się zastanawiam właśnie tym bardziej, czy udowadnianie czegoś w ogóle nie wprowadza nas właśnie w kolejne programy. Że udowadnianie czegoś w, na siłę, czy potwierdzanie danych, dajmy na to, relacji, ma sens. Ja uważam, że żeby te relacje miały prawdę, pokazywały prawdę, to trzeba po prostu je wprowadzać w życie i sprawdzać w taki sposób. Dlatego ja, jak opowiadam historię, ja opowiadam historię, nie interpretuję jej, opowiadam historię i staram się chronologicznie ją ułożyć, to tylko dlatego to robię, że po prostu książki, które mam, to są akurat z danego okresu, dajmy na to osiemnasty dziewiętnasty wiek, ludzi, którzy opisali relacje z, na bieżąco, z swojego punktu widzenia. Ja tych punktów widzenia się trzymam, ale to nie znaczy, że do końca łykam to, bo kiedy ja taką grubą książkę pięćset stron przewertuję, to się okazuje, że akurat ta osoba, która to opisywała, opisała też prawdę, bo nazwiska, wszystko i tak dalej, i tak dalej, co się działo, trzęsienia ziemi i tak dalej, to dalej ta osoba znowuż opisuje, jak to się mówi, swoje spostrzeżenia, ale pod wpływem, dajmy na to, religii katolickiej, pod wpływem jakiejś innej religii, ktoś opisuje już i wtedy, jak to się mówi, yy, trzeba odciąć te poglądy tej osoby, tylko bardziej się skupić na tych faktach, które tam zaistniały. I tak samo to się dotyczy, kiedy rozmawiać na temat aut elektrycznych i innych rzeczy i tak dalej, to wszystko zostało już wynalezione. Wszystko, co nam się wmawia, że to coś jest nowinka techniczna i tak dalej, i tak dalej, <laughs> techniczne to są smartfony. To pokazuje tylko, że, że właśnie to jest ta ścisła kontrola nad nami, która powoduje, że my jesteśmy jak zwierzęta do rzeźni, po prostu segregowani numerkami, jesteśmy jak w obozach i niczym więcej dla nich. Dla nas mamy imiona, możemy się nim posługiwać i możemy razem spędzać w ten sposób, jak to się mówi, czas poza tym. Ale możemy też z tych technologii korzystać właśnie, żeby działać właśnie, jak to powiedziałem, w drugą stronę przy akcji N. Że możemy to wszystko wykorzystać na sprawne, super działanie dla każdego, dla nas wszystkich. Stąd tak samo, kiedy wam mówiłem ostatnio, że będę teraz nagrywał, już przygotowuję pie-, pierwsze filmiki, jak w tani sposób sobie zabezpieczyć tak zwaną klatkę Faradaya, sobie zrobić w miejscu spoczy-, wypoczynku, jak zrobić urządzenia, które wyciągają te metale z warzyw i tak dalej. Naprawdę to są grosze, groszowe sprawy.
W kwestii trzydziestu złotych, dajmy na to, bo to w zależności od ceny wiaderka w Castoramie i starego zasilacza laptopa, tak? I kawałka kabla po prodiżu. To wszystko będziecie, wam wszystko to opiszę. Czy nawet zrobienie z magnesów neodymowych zaklucza tego ochrony przed właśnie promieniowaniem komórkowym w obrębie dwóch metrów czterdzieści sześć złotych z przesyłką, <laughs> dokładnie zamówienie magnesów, a później tylko plastikowe rzeczy też można kupić i tak dalej. To wszystko możemy wykorzystać wspólnie, a nie przekrzykiwać się, kto ma rację, kto jest, jak to się mówi, zmieniać będziemy wibracje, zmieniać, <laughs> niektórzy już wiedzą, o czym mówię. Będziemy tutaj wspólnie, nie wiem, medytować. No, medytować można, ale w pewnym momencie też ktoś podejdzie, cię kopnie w dupę. Także z-, chciałem się dzisiaj z wami podzielić takimi tymi przemyśleniami, że jest cienka granica pomiędzy tym, co sądzimy, że wiemy, że to jest naprawdę, tak się wydarzyło i tak dalej, a, a tą manipulacją, kiedy komuś uwierzymy, że tak było i cały czas t-, tworzymy tak zwanych idoli. <sighs> Dlatego, dlatego yy, rozmawiałem właśnie wczoraj właśnie z znajomą na te tematy, że tak naprawdę my tkwimy w cały czas właśnie w tych programach w oczekiwaniach. A może czas jest odpuścić te oczekiwania i czas po prostu yy, tworzyć. Tworzyć. Nie tylko kreować, ale tworzyć. Żeby nam było lepiej. Nie udowadniać tego całemu światu, bo to s-, tylko rozproszymy całkowicie energię. Że tak łatwo jest ulec czemuś, że to jest taka cienka po prostu granica. I cały czas będę was namawiał do samodzielnego myślenia, do i wy-, wyjścia z tej strefy komfortu, że no niby już coś wiem, a jednak może my naprawdę dużo nie wiemy. Bo kiedy ja patrzę z rezultatów, y, kiedy opowiadam y, rzeczy wam i mojej rodzinie, prawdziwe, które przeżyłem osobiście, to się pukają w głowę, że to jest niemożliwe. No to jak ja mam inaczej wytłumaczyć? Bo nawet jakbym książkę napisał, to ktoś mnie nazwie szarlatanem, hochsztaplerem i tak dalej. Jak ja mam inaczej wytłumaczyć, jak nie tylko na swojej prawdzie, na tym, co przeżyłem i co doświadczyłem. Inaczej nie da, już bardziej większej prawdy nie ma. Podążajcie zatem za prawdą, tak, zdecydowanie, za samodzielne, samodzielnie myśleć, bez względu na to, z iloma osobami dyskutujemy, bądźmy też otwarci, bo zawsze kontra będzie się spotykała z kontrą, a ta osoba będzie znowuż twierdziła, że my kontrujemy, to tak naprawdę każdy mówi ze swojego odbicia. Czyli tak jak ja teraz patrzę i widzę w kamerce siebie, to tak jakbym mówił do siebie, nie tylko do was. Także zapraszam was w ten piękny dzień, bo wszystko świeci w naturze.
Do otwarcia serc, do wspólnej właśnie, jak to się mówi, pozbycia się wspólnego głupoty. Wiem, że coraz więcej osób mówi, że ma dosyć duchowości, że ma dosyć yy, wiedzenia za dużo, bo wyłysieje może jak ja, ale to jest celebrowanie głupoty, bo mówią, że głupi ma, jest szczęśliwszy. Skąd my to wiemy? Oglądamy w te, ci, co oglądają telewizję, widzą, że głupi jest wmanewrowany w różne rzeczy i albo robi się pośmiewisko. No oczywiście dla głupiego to jest, wiesz, ma to gdzieś, bo on nie zauważa tego, że się z niego śmieją, tak? Ale nie celebrujmy głupoty. Właśnie do tego nas wprowadzono. I tak jak mówię, póki ja będę mówił tak samo prawdę, to prawdę, które rzeczy ja przeżyłem, bo ja nie będę, nie chcę wam wciskać kitu, że ktoś coś tam przeżył, mi powiedział, ja mogę opowiedzieć. Ale to, co mówię, to mówię te rzeczy, które przeżyłem osobiście w życiu, bo inaczej nie umiem wytłumaczyć. Czyli opierajmy się na, nie wiem, czystej prawdzie. A jest motto mojego koła tutaj w Łodzi historycznego jest takie, zapisane biełwicą. Prawda jest dziwniejsza niż wymysł. Także, a w wymysły właśnie i w kłamstwa prawie każdy wierzy. osiemdziesiąt procent z nas wierzy właśnie w kłamstwa od pierwszego ich usłyszenia. Od pierwszego twierdzenia albo uwierzenie temu, kto bardziej krzyczy. Dlatego starajmy się, nie wiem, starajmy się, po prostu wyłączmy tą tutaj panowanie tej logiki nad sercem. No. Właśnie, ktoś wali, <laughs> ha, wali młot napisał. Ja dziękuję za szczęście głupiego, wolę się męczyć. Ale my się nie będziemy męczyli i szukać prawdy choć bolesnej. Nie, my wyciągajmy lekcje z tego. Nie opakujmy tego, że coś się stało, ktoś się dał manewrować. Wyciągajmy z tego wszystkiego lekcje. Dobrze, nie będę wam już marudził. Yy, odpocznę od tej technologii. Dziękuję tej technologii, że mogę z wami przez chwilę być, też się podzielić tymi informacjami i też z przyjaciółmi mogę się zawsze dzwonić, porozmawiać na te tematy. Yy, także nie dajcie się robić w balona. Po prostu nie dajcie. Sława, bracia i siostry. No.